Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie już w drugim odcinku Dzień z życia admina. I tradycyjnie, jak w każdym odcinku, będziemy łapać cheaterów. O, tu widzę Mati. Tak, a ty mnie nagrałeś na awku, to ja też cię nagram na awku. I co teraz? Admin na awku. Dobra. Yy, powiem tak, mam po pierwsze nowe mikro. Już na pewno słychać, zdecydowanie inny głos niż ze starego. Ten jest bardziej, jakby to powiedzieć, realistyczny, taki jaki mam w rzeczywistym świecie. I drugie info, y, oczywiście to, co chciałem wcześniej już wprowadzić, czyli y, odcinki będą się mniej więcej składały z takiej zasady, że dwie minuty albo minutę kogoś obserwujemy, to zależy też ode mnie. Ja po prostu nagrywam wszystko, a potem wycinam najciekawsze momenty, żebyście też wy nie tracili czasu, bo wiadomo, jeżeli odcinek trwa dwadzieścia minut i przynudzam, to nie jest, to nic po prostu nie jest nic ciekawego, ani fajnego. A jeżeli odcinek trwa na przykład dziesięć minut yy, z najciekawszymi momentami, myślę, że to jest nawet spoko. Też poniekąd, no bo wiadomo, yy, jeżeli odcinek dwa, dwa razy dłużej trwa i nic się praktycznie nie dzieje, no to jest praktycznie nie do, nie do oglądnięcia. I to chyba tyle, co chciałem powiedzieć w tym, yy, w tym wstępie. <laughs> Nie w tym odcinku. Dobra, można na początku przejdźmy się na stołniarki. Nie widzę, żeby ktoś jechał. Czekaj, skejcioski. On się wyświetla na antycheacie. Dobra. Może zrobimy tak. Najpierw tego gościa od razu się do niego tepnę, sprawdzę tylko, czy mam wanisza. Dobra, mam wanisza. Odpalamy. Eee, odpalamy oczywiście wanisza wszystko. Skejcioski. Zaraz zobaczymy, jak ty się, kolego, klepiesz. Skejcioski, no szybko, halo. Ten zje koksa, zaraz zobaczymy, czy ten zje koksa, czy coś takiego. Może będzie pił, jadł koksem. Tego nigdy nie wiemy. Powiem wam, że się naprawdę zmniejszyła liczba cheaterów. Nie jest ich teraz tak dużo, jak wcześniej. Czekajcie, aż te tutaj. Zaraz zobaczymy. Odpalę. No nie widzę. Chyba że ma na przykład na przycisk albo coś takiego sobie. Dobra, na razie, na razie zostawmy ten i tepnijmy się do Adam dziewięć dziewięć. Chociaż nie, dobra, jeszcze poobserwujmy chwilę tego. Zobaczymy, może jakaś ciekawa akcja będzie. Ło, jak poleciał, halo.
To ma jakiś dobry miecz, na przykład jakiś chyba odrzut dwa. Zaraz zobaczymy, co on ma. Że on tak ten leci. Co on ma? Odrzut dwa, tak. Dlatego on tak leci. Kurczę, tak trochę zanudzam teraz, ale chcę po prostu być pewnym. Używać cheatu. Dobra, na razie sprawdźmy tylko, bo wydaje mi się, że ten... Napiszę mu przestań się klepać. Skejcioski, dobra. M S G. Skej. Cisko. Skejcisko. Eee, przyznajesz się do cheat, nie, używania cheatów. Uży, używania cheatów. Jaka faworka? Nie? Okej, dobra. Jeżeli nie, to zaraz Skejcisko podasz Skype'a. Nie, dobra, nie. Zaproś na Skype'a. Zaproś na Skype'a. Ja was na razie żegnam. Tak więc na razie się trzymajcie. Czekajcie, jeszcze tylko mu napiszę tak. Trzymajcie się. Wracam po cięciu. Dobra. Jestem już z powrotem. Gracz po prostu nie chciał ściągnąć, nie chciał ściągnąć Skype'a. Trudno. Jego wybór. T S sześćdziesiąt dziewięć kropka P L. Hmm. Tak więc sprawdzę. Dobra, mam ten. I teraz sobie lecimy dalej. Podbiję go knok dwa, on nic. Kikus, ale... Dobra, cofnijmy się do Kikus. A jak tu kampią, ładnie. Domingo próbuje sobie polatać na serwerze, aż się do niego tepnijmy. Nie, on się po prostu zbugował w ścianie, biedaczek. <laughs> Dobra, tepamy się na spawn. Pewnie się zaraz odbuguje, jeżeli nie, to go po prostu wytepam. Hmm. Kogoś tu ciekawego mamy na antycheacie.
Eee. Dobra. Na razie krótkie cięcie. Zobaczymy. Może kogoś zaraz znajdę. Tak więc na razie. Na razie, na razie cześć. O tak. Dobra, wracam już do was po jakiejś tam już dłuższej trochę przerwie. Coś po prostu sprawdzałem. Była to dosyć ważna sprawa, wydaje mi się. Więc od razu teraz yy, wiem już kogo sprawdzimy. Tepnijmy się do mister Pobo, tak? Był zgłaszany przez wiele osób, wezwiemy go od razu. Proszę. Już wcześniej go tam obserwowałem, taki podejrzany się wydaje. Przyznajesz się do używania cheatów. Te, te, te. Zaraz zobaczymy. Na cztery dni. Coś tam na T S-ie spam. Dobra, jak tego gościa sprawdzę. Nie dawaj itów. Przyznanie. mister Pobo, dobra, przyznał się. I chyba tyle, co chciałem w tym odcinku zrobić. Dziękuję wam za uwagę. Nie wiem, jak długi odcinek wyszedł, ale będę się teraz pojawiać częściej, bo mam ferie. Jest fajnie. <laughs> Przynajmniej dla mnie, nie wiem, jak wy macie. Tak więc dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do subskrybowania. Chociaż jeszcze tu się przylecę. Lajkowania. Panie mister Edwin, co pan tak? A, aha, coś pan mister Edwin. Eee, mister Edwin. Coś mi się wydaje, panie, że ten. Eee, mister Edwin, dobra, mister Edwin. Tak trochę nieładnie na nukerze. Przyznaję się do cheatów. Do używania cheatów, co ja napisałem? Używania cheatów. Przyznajesz się tutaj. Tutaj, co mi... Dobra, ma się tu przyznać. Czyli masz, tak, dobra.
Przyznał się. Ojejku, co ja zrobiłem? Przez przypadek nie ten przycisk nacisnąłem. Dziękuję za uwagę. Tak, zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć. Oczywiście napiszcie, jak mikro wypada. Lajkujcie, subskrybujcie, wszystko co robicie, komentujcie, może jakieś macie pytania do mnie, to oczywiście zadawa-, zadawajcie je w komentarzach. I oczywiście tyle, co chciałem w tym odcinku powiedzieć. Złapaliśmy chyba trzech cheaterów na chyba dziesięciominutowy odcinek, więc nie jest źle. Złapaliśmy też admina A F K, Mattiego, który mnie nagrał. Zresztą link do kanału Mattiego macie, będziecie mieli w opisie, tam też radzę zajrzeć. Jeszcze nie ma, ma chyba tylko dwa filmiki, ale naprawdę ten drugi filmik, na którym mnie złapia, złapał na śniadaniu, no to trochę mnie to rozśmieszyło. I tyle. Trzymajcie się. Cześć.